Już się nie bój dłużej, z Tobą miam Twój Bóg. To pochodnią moją pośród ciemnych dróg. Słońce obietnicy świeci spoza wzgórz. O tom zawsze z Tobą nigdy nie puszczę Cię już. Ja nigdy nie sam, ja nigdy nie sam, tak Pan mój mi przyobiecał, nigdy nie będziesz już sam. Lilie cudne z w woniu traci kwiat, słońce kiedyś zgaśnie, runie cały świat. Jezus moje słońce, świeci z niebios bram. On mnie nie opuści, nigdy nie będę już sam. Ja nigdy nie sam, ja nigdy nie sam. Tak Pan mój mi przyobiecał. Nigdy nie będziesz już sam. Chodź na ścieżkach ciemnych, czycha wróg co dnia. Słyszę jak Pan mówi, z Tobą jestem ja. W górze Go zobaczę, kiedyś twarzą w twarz. Tam Mu podziękuję, za tę obronę i straż. Ja nigdy nie sam, ja nigdy nie sam, tak pan mój mi przyobiecał. nigdy nie będziesz już sam.